Zobaczcie, co się dzieje. Grad pada.
Jak teraz zobacz.
Biały. Jak, ale w ogóle jest tak zimny wiatr. <gasps> Oh my god, Lala, szybko! Lala, chodź! Zobaczcie, co to jest? Nagle się tak stało. O M G. Ale wieje. Szybko chodź zobacz, albo patrz przez okno.
Twój tusz nowy. A ja sobie zjem zupę, którą zrobiłem.
Dziękuję. Przed wyjściem?
Ziemniak, kalafior, cebula i czosnek. Taka wiesz.
To ja zjem, jak wrócimy. Ja już nie zdążę zjeść, bo się muszę malować. Przed wyjściem.
Co robisz tutaj dobrego?
Yy, szarpaną wieprzowinę.
A co mówisz, że siedem godzin nie chce się... Nie, już się rozwala.
Siedem, no już, już, już się rozwala, już się rozwala, ale normalnie tak po...
A jakie masz taki slow cooker?
Tak, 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 ten crock pot polecam wszystkim, it's awesome.
O, pięknie pachnie, naprawdę.
Dzięki, dzięki.
Co dodałaś tam, wino jakieś?
Nie, nie, e, like sos barbecue, bulion, cebulę, no, musztardę.
Bulion? I podsmażyłaś najpierw i później wrzuciłaś?
Nie, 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 nie. Na surowe wszystko i tak, wiesz, tym dłużej się gotuje, tym lepiej.
Surowe wszystko. Fajnie.
No i potem ostatnią godzinę to teoretycznie trzeba to zdjąć, żeby ten sos był trochę taki bardziej gęsty.
Hmm.
I to jest taki Texas barbecue, wiesz.
Ładnie pachnie, bardzo ładnie. Ja zrobiłem kawę sobie.
O, twoja woda. Chcesz sobie jedną wziąć?
Stitch jest. Tutaj jest jedzenie dla ciebie, Karolina, ogólnie.
To jest dla mnie jedzenie.
Tak.
Oto, humusy. Bo nie wiem, czym jest, ale tutaj...
Wszystko dla ciebie. Tu mięsa nie ma, więc nie, nic nie będzie.
Na zewnątrz dla dzieci, a jednak nie wypaliło.
Nie wypaliło. I tak to wygląda.
Smacznego.
E, czy to jest prawdziwe danie z Hawajów? Czy tak wymyśliłaś?
Nie, to jest taki, like, to jest Texas pulled pork, taki, taki, yeah, yeah, yeah.
A, tak, Tex-Mex, okej.
To jest bardziej z Teksasu barbecue.
Okej, idę dać Darkowi, dziękuję. Tutaj będziesz testował, proszę, tak?
Dziękuję. Ja muszę go złożyć, nie?
Musisz go złożyć, to jest kolesław i szarpana e, pulled pork, no.
Ale gorąco jest, widzę.
No. Tak? Dobra?
Bardzo dobre. Dobre, Karo, bo mi leci tutaj.
Szefowa, wszystko jest, wszystko jest okej.
Już?
Yes.
Idziemy. Gotowi? Sto lat niech żyje, żyje nam. Sto
Karolina dorabia na imprezie.
Dorabiam, słuchajcie, włosy się jeszcze znalazły, więc jeszcze robię warkoczyki dziewczynkom tutaj. Z tych włosków, co zostały.
Za dużo ci zostało jeszcze.
No, z wczoraj dziewczynom, także zobacz. Będą mogły sobie pochodzić parę tygodni. Patrzcie, jak szybko. Patrzcie, jak się nauczyłam szybko robić. Jak byłam na studiach, to się tym zajmowałam.
Pinsel z pomidorami i serem, mozzarella i cheddar.
I takim pesto pomidorowym, nie?
Tak, o, zapomniałem dodać. Tutaj mamy chlebek taki fajny z mm, rodzynkami i innymi dziw dziwactwami. Miód i ocet balsamiczny. I mamy polską deskę serów, czyli ogórek małosolny, pomidor, pomidor malowany niekoktajlowy, serek śmietankowy z łososiem,
Dlaczego polską? Od znajomych. Łosoś faktycznie polski.
yy, rzeżucha polska, tak.
Ale rzeżucha polska. Proszę.
I tak to fajnie wygląda.
A bierzesz w kolejności, tak?
I jak zwykle odcięli nam prąd.
Jak to na wsi. I co teraz? Bez prądu. Lampkę na, na, na tą. Na, yy, naładowaną.
Wszystko dobrze widać.
Tak. Możemy chwilę posiedzieć przy świeczkach.
O, i pięć sekund już jest prąd.
O! I włączyli. Dziadziuś płacze. Takie mamy śniadanko. Darek nam tu przygotował. I oglądamy Basię oczywiście. Basia jest super. Fluffy tutaj, o. Medytacja. A na dworze zobaczcie, jaka pogoda i jaki śnieg.
No, no, przedwczoraj było dwadzieścia stopni. Ale jest zimno, ja wyszłam, słuchajcie, bez kurtki, bo mówię, szybko przejdę do sauny, będę tutaj coś nagrywała. Nieprzyjemnie, o, tu jest dobrze. Tu jest dobrze, jak ładnie jeszcze pachnie. Dobrze, będę uważać. Jak tu przyjemnie. O, tu jest gorąco, pani. Buty zdejmuję i będę nagrywać. Przyjemnie. Wiecie co, nawet jakbym nie korzystała z sauny w wysokich temperaturach, to bym po prostu nagrzewała sobie właśnie do dwudziestu do trzydziestu stopni i siedziała sobie w takie chłodne dni, żeby po prostu poczuć trochę ciepła. I nie to, że pod kocem, ale na całym ciele. Także niesamowite. Fajnie, że Darek zbudował tę saunę. Teraz skupiamy się na konserwacji jej. Darek mówi, że musi przybić kilka jeszcze tutaj yy, no właśnie gwoździków, coś tam usztywnić, jakieś, jakieś deski, coś tam poprawić. O, a ja mam idealny spot do nagrywania w moim drewnie. Wiecie, co mi się kojarzy? Jak w latach dziewięćdziesiątych wszyscy w domu mieli właśnie boazerię z takiego drewna. Dajcie znać w komentarzach, czy również mieliście takie meble albo boazerie w swoich mieszkaniach, domach. Wtedy to był szczyt luksusu i my również mieliśmy takie boazerie, ja je kochałam. Moim rodzicom się bardzo nie podobało, to był taki przeżytek dla nich, wiecie, chcieli to zmienić jak najszybciej, a ja uwielbiałam to, bo mi się to kojarzyło z domem, że to jest takie, um, takie cozy, domowe, takie właśnie miłe, że mamy taki drewniany domek, o tak. I tak wygląda mój setup. Tutaj mam kamerę podłączoną, śnieg jak widzicie na zewnątrz. Tu mam moje zużyte produkty, które będę teraz wyciągać. Jestem ciekawa, ile to jest, muszę policzyć, ile mam rzeczy. No i tutaj mamy te podkładki, takie super, że Darek je zamówił, bo chronią podłogę od sauny, bo ona, jak widzicie, trochę się przeciera. No, także <clears throat> biorę się za nagrywanie. Flafunia biega na dworze, szaleje. O, lata Flafik, zadowolony, <laughs> z jakąś piłką. Eee, I mimo brzydkiej pogody wczoraj też przyniosła kleszcza. O, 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 i już kopie, widzicie? O, Darek się wścieka, jak ona kopie. Upatrzy sobie jakieś miejsce i tak kopie. To jest pies, powiem wam, trochę taki hard biegający, nie wiem, pomieszany. Trochę hard, trochę kopiący, trochę, nie wiem, coś ma też z jamnika, bo mieliśmy kiedyś jamnika, to wiem, że taki łowny pies bardzo. To Fluffy też jest, coś ma z jamnika, coś z harta. Hej, my już jesteśmy w domu. Powiem wam, że jest tak zimno. pięć stopni. Ja mówię do Darka, że w ogóle nie wygląda na pięć stopni, wygląda na piętnaście, bo jest przepiękne słońce.
No zobacz, ja normalnie w pięć sekund wypakowałem wszystkie rzeczy.
Darek wpadł tu.
Już jest ogarnięte.
Zamknąłeś okna, co?
Nie, było zamknięte. U ciebie w pokoju chyba otwarte.
Były u mnie, bo ja właśnie zamknęłam. My zawsze w tych torbach.
Wszystkie rzeczy.
<laughs> My zawsze w tych torbach, co?
I czysto mamy na chacie, więc chciałem, żeby było od razu czysto.
I właśnie z Darkiem rozmawialiśmy o tym, że jak mamy dwa domy, to wiecie, jak to się kończy, że musimy sprzątać w dwóch domach. Mamy dwa razy większą powierzchnię.
Przede wszystkim płacić za dwa domy.
Płaci za dwa domy i mówię, fajnie jest mieć domek na wsi, ale utrzymujemy dwa domy w zasadzie, więc jest to trochę roboty.
Wyzwanie.
Musimy posprzątać wszystkie, jeden, jeden i drugi. Mm, o, mgiełki wyjąłeś.
I też mamy...
Jeszcze mgiełki z sobą zabraliśmy. To jeszcze mamy?
E, nie wiem. Trudno mi powiedzieć.
Bo y, do zakupów, y, do zakupów do, od dwustu, y, od dwustu złotych dodawaliśmy właśnie te mniejsze citrus aury i być może jeszcze są.
Nie wiem, ile zostało w magazynie.
Właśnie pięknie pachnie.
W czym e, jeszcze jest problem, że mamy tydzień taki poszarpany. Że nie mamy całego tygodnia w jednym, tylko
Tak, ja właśnie ci zawsze mówię, że ja nie mogę, wiesz, pracy nawet rozłożyć.
tak cztery dni mamy. Cztery dni w jednym, trzy dni.
Woda do wymiany, panie.
Tak.
Uważaj, bo się sypie! Pięknie pachnie, pięknie pachnie cytrynką.
Ciastem pachnie. Ja będę głodny.
Tak, ciasto cytrynowe to jest coś. Także mamy dwa domy, stwierdziliśmy właśnie teraz w aucie, jechaliśmy, gadaliśmy na ten temat, że mamy dwa domy, dwa razy więcej obowiązków, dwa razy więcej rzeczy różnych, prawda? Mamy jakiś tam mikser tu i mikser tu, dwa razy więcej napraw.
Zaraz więcej napraw.
No i tam mamy ogród, tu nie mamy ogrodu, tu mamy taras, więc...
Ja mam problemy, nie?
Nie no, ja wiem, że ja nie narzekam, tylko że nie możemy się poświęcić.
Co do opłat, chociaż ja narzekam. Ja uważam, że, że za dużo tych opłat jest. Wszyscy, za wszystko tutaj. Dwa domy to nie tylko większa inwestycja, taki wydatek, ale też te opłaty miesięcznie pochłaniają.
Mhm. Dzisiaj mamy plan grać na PlayStation. Dzisiaj zrobimy sobie jakąś herbatkę.
Teraz.
Teraz? Teraz, jaka zadowolona!
<laughs> Jak się cieszy!
Jak się cieszy! Mój słodziaczek, jest i tak słodki, słodziaczku. Przepraszam bardzo, proszę pani. A kto nie odpakował swojego plecaka w piątek? Ta, tata twoja, tu jest czapka jeszcze, proszę bardzo, oddajemy.
Eee, czapka.
No, kto nie odpakował plecaka? Czy ty w ogóle zjadłaś lunchboxa? Mamy lunchboxa, słuchajcie, z Bboxa. Ty nie zjadłaś lunchboxa, koleżanko! Nie zdąży... O, jaki... Prawie nie zjadłaś, co? Ale akcja.
Będzie na inny dzień.
Słucham?
Będzie na inny dzień.
Zjesz innego dnia?
Nie wiem, czy to się da.
Da się, bo to są same chrupki jakieś. I Bob Snail.
Sama zapakowałem.
Włópsny.
A to sama sobie pakowałaś?
Tak.
Wiecie co, córka ostatnio sama robi lunchboxy, sama robi ubrania na następny dzień.
O, pasuje teraz to do ciebie. Patrz.
<laughs>
A kto mi powie, jak się to nazywa? Kto zgadnie?
Aksolot.
Tata?
Patrz, jak, a jak ładnie wygląda zbiorka rzeczy.
Aksolotl. O Jezu, jak ładnie wygląda jak Pusheen z włosami, nie?
Fu, no chydzie.
Cwaniaczku mój, śliczny.
Patrz na ręce.
Dobra, pożegnam się tylko z widzami. Idziemy grać na playaku. My wcześniej zjedliśmy kolację, więc teraz robię nam takiego szejka mm, lodowego na deser. Boże, nie robiłam tego, słuchajcie, kilka lat. Kiedyś na studiach często sobie robiłam lody i po prostu mleko. Dzisiaj użyłam mleka migdałowego.
Hej moi drodzy, ja przychodzę z podsumowaniem tego vlogaska. Było tego, powiem wam, mniej, z racji tego, że byliśmy na działce, jechaliśmy do Justyny, do jej córki, bo miała urodzinki, więc pół dnia z nam zleciało i dużo nie nagrywaliśmy. Mam nadzieję, że nam to wybaczycie. Później niedziela zleciała bardzo szybko, bo było lodowato, więc nie wychodziliśmy na dwór. Spędziliśmy trochę czasu przed telewizorem, ugotowaliśmy coś sobie ciepłego do jedzenia. Jeszcze ja zrobiłem zupę i szkoda, że wam tego nie nagrałem, bo to była naprawdę świetna zupa. Czyli ugotowałem pół kalafiora, ziemniaki, cebulę, bulion wołowy, co tam jeszcze ja dodałem, czosnek i ja to wszystko zblendowałem i na koniec dodałem gorgonzolę, ser pleśniowy. Najlepiej go pokruszyć, nie? Ale ja go dodałem i zblendowałem. Świetna zupa wychodzi, świetna, taka rozgrzewająca, akurat na takie lodowate dni. Ja tu przywołuję ciepło, mam nadzieję, że będzie coraz cieplej. Wróciliśmy do Warszawy i spędziliśmy czas tutaj na graniu, na takim odpoczynku, nic takiego mm, fascynującego. Dobrze, dzięki za ten y, weekendowy vlogasek, mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się, pa pa.